A dzisiaj po dwóch dniach to. Także proszę Państwa, z powodu braku wody, awaria za awarią, słońce świeci też, to jest awaria, proszę Państwa, razi w oczy. Także Radio Kopciuszek w Radiu Tok FM Eura Conchita Extra. Biblioteka na Koszykowej 28 w Radio Kopciuszek. W kamerze Kopciuszek w Radiu Tok FM Euro Conchita Extra. No tutaj, proszę Państwa, jak oni się tak gapią przez te szybki dziady, siedzą w samochodzie rozgrzanym, jakby to miało być w piecu, gapią się. No to przez to, że oni się tak gapią, to nas tutaj, proszę Państwa, wybijają z pantałyku. Do Biblii, dziadu, zajrzyj. Czemu nie czytacie Biblii? Czemu Polska nie słynie z Biblii? Czemu Warszawa nie słynie z Biblii? Ani cerkwi nie ma, ani mormonów tu nie ma, ani ewangelików, ani świadków Jehowy. Tylko się katolicy pytają, co? Żebraków katolickich 100. Plac Konstytucji. O Jezus. <clears throat> Ty chora jesteś. Trzeba jechać na to lotnisko w związku z tym powyższym. Widziałaś. Weź jakąś siatkę. Taką siatkę sobie weź, będziesz miała, co nie?